Gary jest wielkim fanem programu, więc Tim musi go zbić z tropu.
Oh, wrong way. Yeah, well, yeah, exactly. Yeah, right. Who's anyone got any new guys?
Doszedł ktoś?
Uh, these guys are just
Tamci dwaj.
All right, mate. Nice to meet you, Tim.
Miło mi.
Do you know Car S O S at all?
Kojarzysz Car S O S?
Okay, so what's happened is um, Julie brought me in to basically do a celebrity day's driving.
Pewnie. Muzeum zaprosiło mnie do obwożenia gości. Lubicie samochody?
Are you, are you guys, are you into your cars?
Tak.
Yeah.
What do, what do you drive? What are you into?
Czym jeździsz?
Um, well, I've got a Mexico.
Mam Meksyko.
Mark one.
Mark One?
One Mexico.
Tak.
Serious?
Poważnie?
On the road?
Na chodzie?
No, no.
Nie.
Very much, very much,
Wygląda jak
Do you know that? I mean,
very much.
auta u was w programie.
oh, really? Oh, well, I'm sorry. I'm sorry, but <laughs> bad luck.
Niestety mam złą wiadomość.
See, usually
Gary chyba uwierzył w podwójny blef.
people ask me that.
Wciąż myśli, że jego samochód stoi w Jersey.
So usually when we do it, the
Pora go uświadomić.
camera's sort of like hiding. Are you a fan of the show?
Lubisz nasz program?
Yeah. Yeah, okay. So usually when we do it, they're like camera, you know, we have cameras sort of like hiding, you know, in, in vehicles, like, you know, these sort of things.
Tak. Zwykle, gdy kręcimy, ukrywamy kamery w samochodach. Potem ekipa wyskakuje, ja obejmuję gościa i pytam, jak ci na imię?
Right. And then the cameras jump out. That's kind of how it happens.
Yeah, yeah.
And then I put my arm round somebody <laughs> and say, what's your name?
Gary.
Gary.
And I say, Gary, you know, blah, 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 blah.
Potem pojawiają się takie kamery i takie.
The cameras like these come out. And like these guys here.
Where, where did they come?
Well, they came from that vehicle there.
Tak to wygląda w programie.
This is, this is how it happens on the Car S O S celebrity.
Co mam napisane na bluzie?
Yeah.
Yeah, yeah.
Okay, well, my, my top here says,
You have.
Nie uratowaliśmy twojego klasyka.
but you, if you listen carefully,
Teraz posłuchaj.
Ah,
my top's lying.
Napis kłamie.
You have Car S O S.
Uratowaliśmy twojego klasyka. Oto on.
Come here, mate. This is your son.
To twój syn?
no way.
And that's Fuzz. Is that Gary?
A to Fuzz.
That's Gary.
No way.
Yes, mate, this is real.
To się dzieje naprawdę.
Can you believe that's your car?
Uwierzysz? Nie.
Give him a round of applause, guys.
Proszę o brawa. Dla Gary'ego i jego auta.
You deserve something.
Zasłużyłeś na nie.
And there it is.
Proszę bardzo.
Something amazing in this.
You recognise these?
Poznajesz?
You all right? Come on, give your dad a hug.
Uściskaj tatę. Kiedy Gary widział swojego eskorta po raz ostatni, auto było gnijącym szkieletem, który ledwo dało się odratować. W kilka tygodni ekipa zmieniła go nie do poznania. Nowe blachy, drzwi i progi prezentują się doskonale. Zawieszenie i układ jezdny zostały odbudowane od zera. Koła zostały odnowione, deska rozdzielcza też, a silnik jeden sześć przeszedł gruntowny remont.
Żaden szczegół nie umknął uwadze ekipy. Teraz to jeden z najwspanialszych egzemplarzy na drogach.
How does it feel to be sitting in your Mark one
Jakie to uczucie siedzieć w swoim eskorcie?
My Mark one.
To mój Mark One.
in Mexico?
<laughs> It's, it's just a dream.
Twój. Marzyłem o takim.
When I saw you, I thought, hang on a minute.
Kiedy cię zobaczyłem, pomyślałem, chwila.
<laughs> What's going on? Is he gonna chauffeur, chauffeur us around or something?
On będzie nas woził?
Yeah. You didn't suspect anything.
Niczego nie podejrzewałeś?
No, not at all. Not at all.
Zupełnie.
And in Jersey, everybody's gonna be going, wow.
Wszyscy w Jersey będą się dziwić.